W imieniu kolegi Andrzeja, prezesa lokalnych powiatowych struktur Polskiego Stronnictwa Ludowego, witam na naszej augustowskiej ziemi, na naszym rynku Zygmunta Augusta, u stóp kolumny króla założyciela, króla Augusta, który w tym roku obchodzi 500-lecie urodzin, naszego głównego bohatera dzisiejszego spotkania, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, kolegę Władysława Kosiniaka-Kamysza. Witam również bardzo serdecznie kolegę Stefana Krajewskiego, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, prezesa Zarządu Wojewódzkiego PSL. Kolego prezesie, bardzo proszę.
Bardzo serdecznie wszystkich witamy i też przypominamy o zachowaniu odległości. Mamy ciągle kwestie związane z obostrzeniami wynikającymi z walki z koronawirusem, ale cieszymy się, że przybyli Państwo dzisiaj na to spotkanie. Bardzo serdecznie witamy prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, kandydata na prezydenta Władysława Kosiniaka-Kamysza. Serdecznie witamy. Jest z nami też szefowa sztabu, ta, która odpowiada za całość, czuwa nad całością, Magdalena Sobkowiak. Witamy bardzo serdecznie. Witamy też działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego z województwa podlaskiego. Cieszę się, że jesteście tutaj. Nie chcę przedłużać, bo przecież spotkaliśmy się po to, żeby wysłuchać tego, co ma do powiedzenia nasz kandydat Władysław Kosiniak-Kamysz, który jako pierwszy z kandydatów na prezydenta dotarł do Augustowa. Nikt wcześniej w tej kampanii nie był, za to myślę, że należą się gorące brawa. Prezes jest tak naprawdę bardzo mocno z nami związany, z naszym regionem, województwem. Pojawia się bardzo często, czy to w kampanii samorządowej, czy w parlamentarnej. Zjeździł praktycznie wszystkie powiaty, w wielu miejscach był, gościł, tak samo tutaj w Augustowie. Cieszymy się też, że pogoda dopisuje dzisiaj. Oprócz wypoczynku chwileczkę mamy na politykę i to będziemy czynić. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście. To jest szczególny dzień, Święto Bożego Ciała, dzień rodzinny, dzień świąteczny, dzień, w którym i uczestniczymy w uroczystościach kościelnych, ale też jest dobra okazja, żeby rozmawiać o Polsce, o naszej przyszłości, o tym, co przed nami. Ja bardzo lubię przyjeżdżać na Pojezierze Augustowskie, do Augustowa.
Pamiętam właśnie swój pobyt w 2017 roku. To był taki czas troszkę odpoczynku, nie było wtedy innych wydarzeń, więc miałem okazję przyjechać tutaj tak na spokojnie i wziąć udział w procesji Bożego Ciała w Sanktuarium Matki Boskiej Studzienicznej. To jest piękne, urokliwe miejsce, gdzie i Ojciec Święty Jan Paweł II bywał. Przed chwilą tam byłem, stąd ta chwila spóźnienia, bo chciałem to miejsce odwiedzić. A teraz mam okazję z wami porozmawiać o Polsce, o tym, jaka jest moja propozycja dla Polski, dla przyszłości. Co chcę wspólnie razem z wami zrobić, bo dla mnie to jest ogromne, ogromne wyzwanie. Ja mam 38 lat, ale już mam swoje doświadczenia i w polityce, i w życiu. Ten bagaż doświadczeń, mam poczucie, że mnie buduje, że on daje mi możliwość powiedzenia tak, chcę zostać prezydentem Rzeczpospolitej, startuję w tych wyborach, stawiam się do dyspozycji i to nie jako osoba, która podejmuje tą decyzję w ostatniej chwili. Ja o tym mówię od kilku miesięcy, od listopada 2019 roku jestem kandydatem na prezydenta. Jedne wybory się nie odbyły, bo mamy taki rozgardiaż w tym momencie. Mam nadzieję, że te się odbędą i że będą bezpieczne, choć to wszystko, co się dzieje w ostatnich dniach, mówię o większej liczbie zachorowań, o większej liczbie przypadków, nie tylko na Śląsku, ale w całej Polsce, musi nas skłaniać cały czas do refleksji. Zacznę od wydarzeń z wczoraj, bo one mną wstrząsnęły po raz kolejny. Może niektórzy z was oglądali, co się wydarzyło w Wieluniu. Tam prezydent Andrzej Duda odbierał honorowe obywatelstwo. Jest to normalna sprawa, często nadaje się taki tytuł w naszych gminach, w naszych miastach. Ale to nie było najważniejsze. Najsmutniejsze, co się wtedy w Wieluniu wczoraj wydarzyło, to bójka między tymi, którzy są za Andrzejem Dudą i tymi, którzy mają inne zdanie. Po prostu szarpanina, do której tam doszło. Rękoczyny, do których tam doszło. Ja się na taką Polskę nie zgadzam, gdzie nie można w normalny sposób wyrażać swoich poglądów. Nie zgadzam się na ten podział, który nas niszczy, który doprowadza do tego, że za chwilę będziemy bezradni, bezbronni, będziemy tak naprawdę stosować, jeżeli będziemy stosować zasadę oko za oko, ząb za ząb, to zaraz wszyscy będziemy ślepi i bezzębni. To do niczego nas nie doprowadzi. My dzisiaj mamy trzy kryzysy do pokonania. Mamy ogromny kryzys zdrowotny, wynikający z koronawirusa, z tego, co się działo. Widzieliście, jakie były opustoszałe ulice, jak wiele z nas się bało o swoje życie, zdrowie, o najbliższych. Jak czasem dochodziło też do sytuacji nagannych, gdzie hejtowano tych, którzy pracują, czy tych, którzy zachorowali. Dochodziło do smutnych sytuacji. Ale koronawirus pokazał, jak bardzo jest ciężko w ochronie zdrowia, jak szpitale powiatowe są zadłużone, jak tutaj w województwie podlaskim można podjąć głupią decyzję, że szpital jednoimienny umieszcza się jako jedyny szpital w Łomży, a nie jeden z kilku szpitali w Białymstoku. Kompletnie niezrozumiałe.
Brakuje już dzisiaj pieniędzy i na lekarzy specjalistów, i na lekarzy rodzinnych, i na szpitale powiatowe. Szpitale są w Polsce zadłużone na ponad 14 miliardów złotych. Spotkałem w Łowiczu 2 dni temu panią, która rozmawia ze mną właśnie też w takim objeździe po Polsce będąc, podchodzi i mówi: proszę pana, trzeba uzdrowić tą ochronę zdrowia, te szpitale trzeba uzdrowić, żeby one były dostępne, żeby one były dla wszystkich dostępne. Bo dzisiaj mój syn nie może się nie tylko doczekać na lekarza, on już się nie może zapisać do kolejki do specjalisty. I tego się przez 30 lat nie udało zrobić. Ja jestem lekarzem, mam swój pomysł na ochronę zdrowia, mam swój pomysł na reformę ochrony zdrowia i uważam, że to jest sprawa kluczowa, którą trzeba przeprowadzić. Doprowadzić do oddłużenia szpitali, zwiększenia finansowania leczenia, zmniejszenia biurokracji i podniesienia wynagrodzeń, szczególnie dla ratowników medycznych, pielęgniarek, dla salowych, dla diagnostów laboratoryjnych. Trzeba do tego doprowadzić, bo to jest rzecz najważniejsza, jak się okazuje. Koronawirus pokazał, jak bardzo jest potrzebna sprawna służba zdrowia. I do tego też jest potrzebna współpraca. Nie da się tego zrobić, nie rozmawiając ze sobą, nie prowadząc dialogu, nie będąc w jakiejkolwiek komunikacji. My dzisiaj przestaliśmy ze sobą normalnie rozmawiać często. Wykrzykujemy na siebie tylko obelżywe gesty, obelżywe słowa. Ja się nie zgadzam na zdradzieckie mordy, chamską hołotę czy dorknąć watachę. Bo to są słowa, które niszczą wspólnotę. A ona jest podstawą bezpieczeństwa państwa. Ona jest jedyną szansą na to, że będziemy się dobrze rozwijać, bo trzeba wyjść też z kryzysu gospodarczego. Dzisiaj rano na Mazowszu spotykałem się z właścicielką hotelu, branży turystycznej. Ona też jest ważna tutaj na tym terenie, na Pojezierzu Augustowskim. Dzisiaj przyjechało bardzo dużo osób na Pojezierze Augustowskie, Suwalskie, na Warmię, na Mazury. Ale to jest pierwszy weekend od 3 miesięcy, gdzie w tych hotelach ktoś przyjeżdża. I sytuacja tam jest bardzo trudna. Trzeba przedłużyć uprawnienia dla przedsiębiorców. Będziemy tylko silni wtedy, kiedy postawimy na rodzimy i rodzinny przemysł, na rodzimy i na rodzinne przedsiębiorstwa, na rodzimy i rodzinny biznes, firmy rodzinne, które są solą tej ziemi, które tutaj zostaną i nie zawiną do obcego portu, jak przyjdzie moment kryzysowy. To jest wielka sprawa, żebyśmy zwolnili ich i dali im szansę na dobrowolny ZUS. Żeby nie obciążać przedsiębiorcy kolejnymi pozapłacowymi kosztami pracy. Żeby teraz przez kolejne 3 miesiące, tak jak w marcu, w kwietniu i w maju, nie była pobierana składka ZUS-owska. Bo ta branża turystyczna, która generuje 6% polskiego PKB, nie podniesie się, jak nie będzie miała dzisiaj ogromnego wsparcia. To jest kryzys, w wyniku którego już w samym kwietniu 153 tysiące osób straciło umowę o pracę.
W branży turystycznej może dojść do utraty zatrudnienia albo zmniejszenia wynagrodzeń dla 400 do 800 tysięcy osób. To jest bardzo poważna sytuacja. I ona jest nie tylko poważna w Polsce, ale i w całej Europie i na świecie. Ale musimy współpracować, żebyśmy z tego kryzysu mogli wyjść. Jak nie będzie tej współpracy przy wychodzeniu z kryzysu, nie będzie przyjmowania też poprawek opozycji, to nie będzie nic dobrego. Nie jest prawdą to, co mówią niektórzy, to, co mówi na przykład Jarosław Kaczyński, że tylko wybór Andrzeja Dudy gwarantuje współpracę i normalność. Nie, to gwarantuje, że nie będzie żadnej dyskusji nad projektami ustaw, nie będzie żadnej refleksji, będzie automatyczne podpisywanie wielu rzeczy. I ja uważam, że powinno być inaczej. I mam do tego święte prawo, a powiem więcej, mam do tego obowiązek. Bo reprezentuję partię, środowisko, Koalicję Polską, która jest w centrum. Jak będzie premier Morawiecki przynosił dobre ustawy, to ja oczywiście, i one będą zaakceptowane w Sejmie, to oczywiście, że je będę podpisywał. Jak będą złe ustawy przynoszone, tak jak 2 miliardy na telewizję rządową, to je wyrzucę do kosza. Nie będę mówił nie, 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 tylko będę mówił tak, ale musi być pokazany dobry dialog społeczny, te ustawy muszą być wynegocjowane. Żadna z tarcz antykryzysowych nie była w dialogu społecznym pomiędzy związkami a pracodawcami. Ona w wielu miejscach nie działa. Za to, co działa, dziękuję. I też się różnię w opozycji tym, że ja potrafię powiedzieć tak, wiele programów, które zostały wdrożone, trzeba kontynuować, bo to są dobre rzeczy i za nimi głosowaliśmy. Jak choćby 500+. Ale też trzeba postawić na politykę mieszkaniową. Bo dzisiaj to jest dla młodych ludzi problem, jak założyć rodzinę, bo nie mają własnego mieszkania. Jeżeli w wyniku Mieszkania Plus przez 4 lata PiS, mając samodzielną władzę w Sejmie, w Senacie i prezydenta, był w stanie wybudować do końca ubiegłego roku i oddać około 1000 mieszkań przez 4 lata, no to to jest strasznie mało. Miały być 2 miliony mieszkań. Miały być 2 miliony mieszkań, miało być dużo więcej, było dużo więcej obiecane. I trzeba zrobić Mieszkanie Plus. 50 tysięcy na wkład własny, żeby wziąć kredyt. Dlaczego mówię o kwocie, a nie o procencie? Bo kwota dużo lepiej działa w mniejszych miejscowości, w takich jak Augustów, w dawnych miastach wojewódzkich, takich jak Suwałki, w miastach powiatowych, w stolicach subregionu. To będzie szansa na zakup mieszkania z rynku pierwotnego, z rynku wtórnego, również z rynku wtórnego czy na rozpoczęcie budowy domu. I to też trzeba zrobić we współdziałaniu, bo to współdziałanie jest możliwe. Powinien być taki trójpodział władzy, oprócz tego na władzę wykonawczą, sądowniczą, ustawodawczą. Powinien być podział, gdzie Sejm i rząd dzisiaj to jest PiS, Senat to jest Platforma, bo marszałek jest z Platformy, a prezydent powinien być pomiędzy tymi siłami, bo jak ktoś nie będzie ich rozdzielał, to sobie czasem te oczy wydłubią i zęby, i zupełnie będą doprowadzone, to będzie do zupełnego rozgardiaszu, do takiej wojny bratobójczej, z której nic dobrego nie wynika.
I to jest kryzys gospodarczy, kryzys gospodarczy, społeczny, który też musimy pokonać wspólnie. I trzeci to jest kryzys ustrojowy, bo jesteśmy w takich ramach ustrojowych, które pozwalają na samowładztwo, gdzie nie ma odpowiedzialności indywidualnej posła. Ja bym chciał, żeby posła można było odwołać nawet w trakcie kadencji. Żeby tutaj byli wybierani, to co kiedyś mówił Paweł Kukiz, my to przyjęliśmy do naszego programu. Żeby była ordynacja mieszana, żeby Senat był izbą samorządową, a prezydent miał silniejsze kompetencje. Zaproszę też do współpracy w kancelarii prezydenta wszystkie ugrupowania polityczne, żeby każdy miał swojego ministra, bo wtedy jest szansa na odbudowanie dialogu, na odbudowanie porozumienia. Taka Polska jest możliwa. Wtedy będziemy bezpieczni, wtedy będziemy współpracować. Każdy ma prawo do swoich poglądów, światopoglądu. Ja szanuję tych wszystkich, którzy mają swoje poglądy, swój światopogląd, bo mają do tego prawo. I muszą się czuć dobrze w Polsce, bo Polska jest na tyle dużym krajem, że tutaj zmieści się naprawdę wiele poglądów. Ale musi być też to, co nas łączy, czyli dbanie o dobro wspólne, na przykład dbanie o środowisko, o to środowisko naturalne, o które tutaj mieszkańcy zawsze dbali, które jest solą tej ziemi, która daje też życie, bo przyciąga turystycznie i ono musi być zachowane, żeby naszym dzieciom przekazać Puszczę Augustowską, Pojezierze Augustowskie. Te tereny, które są tutaj blisko nas, wspaniałe, cudowne pod względem przyrodniczym, muszą być przekazane, zachowane. I mogą one służyć człowiekowi i powinny służyć człowiekowi, ale trzeba też o nie dbać, trzeba postawić na odnawialne źródła energii, na zdrową, dobrą żywność, na jakość tej żywności, żeby ona była gwarantem naszego bezpieczeństwa. Widzieliście, w trakcie koronawirusa granice się pozamykały. I jakbyśmy nie mieli własnej produkcji rolno-spożywczej, własnego dobrego rolnictwa, to byśmy byli uzależnieni i wtedy ceny żywności idą błyskawicznie do góry. Tu na ziemi augustowskiej, ale w całym województwie podlaskim, znaczy jest ostoja polskiej spółdzielczości. I to jest najlepsza forma własności na przykład w przypadku mleczarni, ale też w przypadku spożywców. Spółdzielnia spożywców, bo niektórzy proponują nacjonalizację i upaństwowienie. Ja uważam, że nie, ale też nie wolno pozwolić na to, żeby rozrastały się tylko zagraniczne firmy, zagraniczny kapitał. Tylko zrobić silną spółdzielnię czy silne spółdzielnie spożywców. I to jest możliwe. Tak funkcjonują wiele sklepów w Holandii, w Austrii, we Włoszech. Na podstawie spółdzielczości to wtedy jest rodzimy i rodzinny biznes. I eliminujemy nieuczciwych pośredników, którzy wykorzystują konsumenta i wykorzystują rolnika, który ciężko pracuje. Bo jeden zarabia niewiele, a drugi dużo musi wydać, żeby kupić żywność. Spółdzielnie mleczarskie zlokalizowane w województwie podlaskim, w województwie warmińsko-mazurskim są symbolem polskiej zdrowej żywności. Są najlepszą marką eksportową i trzeba odblokować handel na wschód. Bo nie może być tak, że dochodzi do sytuacji, w której 20 milionów ton ruskiego węgla przyjeżdża do Polski, a polskie jabłka, polska żywność nie jest eksportowana na wschód. Bo to jest wtedy embargo wprowadzone na Polskę, a to są efekty ostatnich lat. To samo w sprawie śmieci. No jeżeli przez ostatnie 2 lata do Polski przywieziono 800 tysięcy ton śmieci. Przez ostatnie 2 lata do Polski przywieziono 800 tysięcy ton śmieci. To jest rekord. I te śmieci przywiezione są głównie z Niemiec, ale też z Nigerii. Tak jak węgiel idzie z Rosji i z Kolumbii do Polski. To śmieci są przywiezione z Niemiec i z Nigerii. I ja się na to nie zgadzam. Bo dzisiaj opłaty podnoszone za odbiór śmieci są horrendalne. To na rynku w Garwolinie, na bazarze w Garwolinie dobrze powiedział emeryt prezydentowi Dudzie. Co z tego, że dostałem 13. emeryturę? Jak ja za odbiór śmieci muszę w rok zapłacić 1200 zł więcej, to nawet ta emerytura na to nie wystarczyła. To nie są moje słowa. To są słowa emeryta z Garwolina, który to powiedział prosto w oczy prezydentowi Dudzie. Każdy ma prawo powiedzieć. Szkoda, że tych okazji nie mamy na przykład do debat. Dlatego z tego miejsca chcę wezwać wszystkich do debat. Z jednej i z drugiej strony, żeby się nie obawiali. Na niedzielę wysłałem zaproszenie dla prezydenta Dudy do Białej Rawskiej w województwie łódzkim, do Sadu, żebyśmy porozmawiali o problemach polskiej wsi i rolnictwa, bo nie ma zrównanych dopłat, ASF nie zatrzymany, a nieuczciwi pośrednicy nie wyeliminowani. Wielkie sieci nieobłożone podatkiem. I o tym trzeba rozmawiać, bo to są niezrealizowane rzeczy. Nie ma dzisiaj chęci do debaty od wielu kandydatów, nawet od tych, którzy dołączyli w ostatnim czasie. Mówią, że jedna debata wystarczy. Nie, ja uważam, że musi być kilka w różnych telewizjach, ja jestem do nich gotowy. Moi drodzy, to są główne założenia. Wyjście z kryzysu zdrowotnego, kryzysu gospodarczego, kryzysu ustrojowego. Gdzie na przykład prokuratora generalnego trzeba wybierać w wyborach powszechnych. Do tego musi być współpraca i normalność, szacunek dla różnych. I przyjmowanie swojego zdania i swoich argumentów, a nie obrzucanie się błotem. Nieobelżywe uwagi pod każdym, kto myśli inaczej, kto ma inne poglądy. To doprowadzi do upadku Rzeczpospolitej, jak się nie ogarniemy w tym wszystkim. I to zależy od nas. Ja proszę o wsparcie tej idei wspólnej Polski, bo Polska to jest wspólna sprawa. Dla wszystkich, nie dla wybranych. I tu jest miejsce naprawdę dla wielu osób, które mają czasem różne poglądy, ale ciężko pracują i tych, co ciężko pracują, trzeba wesprzeć kwotą wolną od podatku. Dla rodzin, które powinny mieć to wsparcie, które ja na przykład rozpoczynałem, roczny urlop macierzyński, kartę dużej rodziny, czy teraz 500+, to powinno być kontynuowane, oczywiście, że tak. Dla seniorów, gdzie powinna być emerytura bez podatku i dla wielu, wielu innych. Dla wszystkich, nie dla wybranych. Taka Polska jest możliwa. Taka najjaśniejsza Rzeczpospolita będzie miejscem najlepszym do życia dla nas i dla naszych dzieci. Do tego zapraszam, o to proszę. Taka Polska to jest Polska przyszłości.
Pozdrawiam. Pozdrawiam.